A będzie taki na dole się wyświetli Jakub Kościółek?
Tadeusz, bo nagrywam film teraz, dobra? To potem oddzwonię.
Kocham przede wszystkim za wolność, którą daje, ale także na początku samochody powstały po to, żeby się przemieszczać, a teraz są ikoną stylu, designu, dźwięku, które wydobywają się z silników. Za to przede wszystkim.
Wydaje mi się, że za to, że jest tak naprawdę różnorodna, że każdy może odnaleźć coś swojego w motoryzacji. Niekoniecznie jest jeden utarty schemat, który jest tym idealnym i każdy może wybrać coś dla siebie.
Moją miłość do motoryzacji zaszczepił we mnie mój tata. Tak naprawdę od wieku przedszkolnego mam do czynienia z motoryzacją. Jeżdżę kiedy tylko mogę, na czym tylko mogę. Staram się rozwijać swoje umiejętności. Sprawia mi to po prostu przyjemność.
Tak, no nie, nie wiem, co będę mówił, co mam mówić. Motoryzację kocham za nieprzewidywalność. Kocham e, motoryzację za to, że to jest takie oczko w głowie w sumie chyba każdego faceta i e, to jest wspólny temat zawsze do rozmów.
Jestem zakochana w samochodach, w kolejnych generacjach, kolejnych modelach, technologiach, które są tutaj stosowane. I to po prostu mi się podoba. To mnie kręci.
Za to, że zawsze znajdzie się miejsce dla moich największych przyjaciół. <laughs> Czekajcie ładnie.
Kiedyś widziałem taki fajny wykres, w którym miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o takie nasze emocje, wykonując pracę jako sprzedawca, jako doradca samochodów, to tak naprawdę największą ekscytacją klient ma w momencie odbioru auta. A ja w momencie, kiedy zaakceptuję to, co skonfigurowaliśmy, to, co zrobiliśmy. Bo wtedy wiem, że wykonałem dobrze moją pracę.
Gdzie mam się patrzeć? Na ciebie? <laughs> Mowa o B M W. No B M W na pewno kocham za to, że no jest takie niepowtarzalne. Jest niepowtarzalne, ma pazur, jest taką marką prawdziwą, w sensie wyróżnia się na tle konkurencji. Mini ma nieprawdopodobnie charakterystyczny styl. Uważam, że jest to samochód nie dla każdego. Nie ma w zasadzie w mojej ocenie konkurencji dla Mini. Jest to samochód niepowtarzalny i w swojej klasie wyjątkowy.
Dobra, Tomku, czego życzysz klientom Mini na walentynki?
Klientom Mini na walentynki życzę miłości, ale w trzech osłonach. Miłości do życia, miłości do drugiej osoby i miłości do samochodu.
No, życzę im naprawdę sukcesów, aby ich firmy rozwijały się, aby mogli ciągle przychodzić z powrotem do nas i na nowo wymieniać się na coraz lepsze i fajniejsze samochody B M W i Mini.
Co mogę życzyć moim klientom? Że kiedy będą się zastanawiać, czy przy wyborze auta kierować się rozumem czy sercem, żeby zawsze wybrali serce, bo to będzie najlepszy wybór i w przyszłości z biegiem czasu będą z tego zakupu najbardziej zadowoleni.
A już się nagrywa?
Tak, tak, na spokojnie.
E, Z okazji walentynek na pewno życzyłbym e, wszystkim e, miłości. E, Może to mało oryginalne, ale miłość też ma, myślę, mm, wiele postaci. E, Nie tylko międzyludzkiej, ale niech każdy znajdzie miłość w swoim samochodzie.